Zapraszam na film mabicom kropka p l. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam na kanale mabicom. Jak wiecie, tego lata jest moda na gąski, więc ja także postanowiłam wykonać swoją własną gąskę. E, gąska jest wielkości breloczkowej, taka mini, mini e, wersja tej popularnej gąski, którą możecie zobaczyć na każdym straganie w całej Polsce. Moja gąska jest ta mniejsza, wykonana w całości z jeansu i ma około siedem i pół centymetra długości, natomiast ta troszkę większa jest, jak widzicie, bardziej puchata. Wykonałam ją z włóczki D M C Happy Chenille, czyli takiej cieńszej wersji e, znanej włóczki Himalaya. Cieniutka wersja jest troszkę tylko grubsza niż e, jeans. Wzór na gąskę jest mojego autorstwa, także jeśli wykonacie ją i zamieścicie gdzieś w sieci, e, proszę, żebyście oznaczyli mnie jako e, autora tej gąski. Do wykonania gąski użyję szydełka dwa i pół, włóczki, tak jak już wspominałam, D M C Happy Chenille, czyli tej bardziej pluszowej, oraz jeansu w kolorze pomarańczowym na nóżki i dzióbek. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczniemy od wykonania y, nóg gąski. Zaczynamy od koloru pomarańczowego. Wykonujemy pętelkę i cztery oczka łańcuszka. Rządek drugi będzie to zwiększenie do ośmiu. Zaczynamy od drugiego oczka od szydełka. Tu robimy półsłupek, półsłupek w kolejne oczko i w ostatnie oczko trzy półsłupki. Przechodzimy na drugą stronę tego łańcuszka i w następnym oczku wykonamy półsłupek i w ostatnie wolne oczko dwa półsłupki. I łącznie tutaj mamy osiem oczek. Rządek trzeci będzie to osiem półsłupków. Zatem w każde oczko wykonamy po półsłupku.
Mamy gotowy rządek trzeci, gdzie mamy osiem półsłupków. Następnie będziemy chcieli zmniejszyć robótkę do sześciu oczek. Zaczynamy od dwóch półsłupków w dwa kolejne oczka. W następnym oczku zmniejszamy. Znów w dwa kolejne oczka po półsłupku i ostatnie dwa oczka także zmniejszamy. Z tym, że zmienimy sobie od razu kolor na kolor biały, czyli łapiemy dwie nitki, przeciągamy i teraz jak mamy dwie pętelki na szydełku, dołączamy kolor cielisty, u mnie jest to biały, przeciągamy. Ja zmieniam kolor, wbijając się jeszcze w to samo oczko. Robimy oczko ścisłe, zaciskamy i oczko łańcuszka. W ten sposób zmieniłam kolor na kolor biały. Rządek piąty będzie to sześć półsłupków, czyli w każde kolejne oczko wykonujemy po półsłupku kolorem białym. I mamy nogę po pięciu rzędach. Ostatni, szósty rządek będzie to zmniejszenie do czterech oczek. Zatem wykonujemy naprzemiennie półsłupek i zmniejszenie. I pamiętamy, że omijamy to pierwsze oczko, gdzie zrobiliśmy oczko łańcuszka dodatkowo na początku poprzedniego rzędu. Wbijamy się w kolejne. Robimy półsłupek. W następne dwa oczka zmniejszamy. Znów półsłupek i dwa następne znów zmniejszamy. I mamy wykonaną nogę. Wbijamy się w kolejne oczko, robimy oczko ścisłe i zamykamy. Odcinamy nitkę. Mamy gotową nogę. Drugą wykonujemy analogicznie. I teraz przejdziemy do skrzydełek.
Skrzydła wykonujemy w kolorze białym. Zaczynamy od czterech półsłupków w magicznym kółku, bądź jeśli macie tą pluszową włóczkę, to łatwiej jest wykonać dwa oczka łańcuszka i w to drugie oczko od szydełka wykonujemy cztery półsłupki. To jest łatwiejsza metoda magicznego kółeczka, przeważnie właśnie dla tych pluszowych włóczek. Mamy rządek pierwszy, gdzie mamy cztery oczka. Rządek numer dwa będzie to zwiększenie do pięciu oczek, czyli w pierwsze oczko wykonujemy zwiększenie, czyli dwa półsłupki w jednym oczku i w trzy kolejne oczka po półsłupku. I w rządku drugim mamy łącznie pięć oczek. Rządek trzeci będzie to zwiększenie do sześciu oczek, czyli w pierwsze oczko robimy dwa półsłupki, a w cztery pozostałe oczka po półsłupku. I mamy rządek trzeci. Rządek czwarty będzie to sześć półsłupków. Zatem w każde oczko wykonujemy po półsłupku i mamy gotowy rządek czwarty. Tą wystającą nitkę możemy schować do środka, żeby nam nie przeszkadzała. Możemy także ją troszkę uciąć. Został nam do wykonania rządek piąty, gdzie zmniejszymy do pięciu oczek. Zatem zaczynamy od zmniejszenia i w cztery kolejne oczka robimy po półsłupku. Oczko ścisłe w następnym oczku i odcinamy nitkę. Mamy gotowe całe skrzydełko. No jak widzicie, jest bardzo malutkie, ale breloczek również jest bardzo malutki, więc te elementy także są malutkich rozmiarów. Teraz przechodzimy do głowy i ciała, które będą wykonane w jednym kawałku. Zaczynamy od koloru pomarańczowego na dzióbek i wykonamy cztery półsłupki w magicznym kółku. Magiczne kółeczko i cztery półsłupki.
Jeśli nie potraficie tego magicznego kółeczka wykonać, możecie także wykonać tak jak przed chwilą przy skrzydełku, dwa oczka łańcuszka i wtedy w to drugie oczko od, od szydełka wykonać cztery półsłupki. A jeśli potrafimy magiczne kółko, to łatwiej jest w magicznym kółku. Rządek numer dwa będą to cztery półsłupki, czyli w każde oczko wykonujemy po półsłupku. I tu wskazówka dla tych, którzy mocno zaciskają. Polecam przy tym dzióbku nie zaciskać dosyć mocno, ponieważ ciężko jest się wbić. Ja niestety mocno zaciskam i później mam czasami problem z wbiciem się w kolejne oczko. Mamy rządek drugi, gdzie mamy cztery półsłupki. W rządku trzecim będziemy zwiększać do pięciu oczek. Zatem w pierwsze oczko robimy zwiększenie, czyli dwa półsłupki w jednym oczku i w trzy kolejne oczka wykonujemy po półsłupku. I poprzed, ta, tak samo jak w przypadku zmiany kolorów w słupkach, nie kończymy tego ostatniego, trzeciego półsłupka, tylko zmieniamy kolor na kolor ciała, przeciągamy, ściskamy pomarańczowym, oczko ścisłe w to samo oczko, ściskamy tym białym i oczko łańcuszka. Ten pomarańczowy możemy od razu obciąć i te też troszkę przyciąć, żeby nam nie przeszkadzały. Rządek czwarty będzie już właśnie w kolorze białym i będzie to zwiększenie do sześciu oczek. Zatem w pierwszym oczku robimy dwa półsłupki i w cztery kolejne oczka wykonujemy po półsłupku. Mamy rządek czwarty, gdzie mamy sześć oczek. Rządek piąty będzie, zwiększenie, będzie to zwiększenie do ośmiu oczek, czyli wykonujemy w dwa pierwsze oczka po półsłupku i w kolejnym oczku dwa półsłupki.
I znów dwa półsłupki w dwa kolejne oczka. I w następnym zwiększamy, czyli wykonujemy dwa półsłupki. I łącznie mamy tutaj osiem oczek w rzędzie piątym. Rządek szósty będzie to zwiększenie do dziesięciu oczek. Tu zaczniemy od trzech półsłupków w trzy kolejne oczka. W dwóch kolejnych oczkach zwiększamy, czyli dwa półsłupki w jednym oczku, dwa półsłupki w drugim oczku i w trzy kolejne oczka po półsłupku. Mamy dziesięć oczek w porządku szóstym. Dzięki temu, że dodaliśmy te półsłupki obok siebie, powstał nam kształt e, buźki tej gąski. Rządek siódmy to dziesięć półsłupków, czyli w każde oczko wykonujemy po półsłupku i nasza główka wygląda następująco. To jest najszersze miejsce naszej głowy, teraz będziemy zwężać. I tak w rządku ósmym zmniejszymy do ośmiu. Zatem trzy pierwsze oczka po półsłupku i zmniejszenie w kolejnym. I znów trzy półsłupki w trzy kolejne oczka, zmniejszenie w kolejnym. I mamy rządek ósmy, gdzie mamy osiem oczek. Teraz polecam troszkę wypełnić, póki jeszcze otwór jest wystarczająco duży, bo w następnym kroku będziemy zmniejszać do sześciu i do czterech oczek i wtedy te, to wypełnienie będzie ciężko włożyć. Więc wypełniamy teraz, póki jeszcze otwór jest dosyć duży.
I szydełkujemy dalej. Rządek dziewiąty będzie to zmniejszenie do sześciu oczek, czyli w dwa pierwsze oczka wykonujemy po półsłupku i w kolejnym kolejne dwa oczka zmniejszenie. I znów dwa półsłupki w dwa kolejne oczka i zmniejszenie. I mamy łącznie sześć oczek po rzędzie dziewiątym. Rządek dziesiąty jest to zmniejszenie do czterech oczek, czyli naprzemiennie wykonujemy półsłupek w jednym oczku i zmniejszenie. I znów półsłupek i zmniejszenie następnych dwóch oczek. I tak prezentuje się głowa naszej gąski po dziesięciu rzędach. Teraz będziemy wykonywać szyję. Szyja będzie miała po cztery półsłupki szerokości, czyli teraz wykonamy trzy rządki po cztery półsłupki. Czyli łącznie można powiedzieć na około robimy dwanaście półsłupków. Jesteśmy już po trzynastu rządkach. Wykonaliśmy teraz trzy rządki po cztery oczka i szyja naszej gąski wygląda następująco. Teraz będziemy rozszerzać do ciała. I tak w rządku czternastym wykonamy cztery zwiększenia, czyli w każde oczko wykonamy po dwa półsłupki, by z czterech oczek mieć teraz na końcu osiem. I mamy osiem oczek. W rządku piętnastym zwiększymy do dwunastu.
Czyli w jedno oczko wykonamy półsłupek, a w następne zwiększenie. I tak będziemy powtarzać czterokrotnie, czyli półsłupek w jedno oczko i zwiększenie, półsłupek, zwiększenie i jeszcze raz półsłupek i zwiększenie. I teraz mamy dwanaście oczek na końcu. Rządki szesnasty i siedemnasty będzie to dwanaście półsłupków, czyli te dwa okrążenia wykonamy robiąc półsłupek w każde oczko. I nasza gęś po siedemnastu rządkach prezentuje się następująco. Rządek osiemnasty będzie to już zmniejszenie do dziesięciu oczek, czyli zaczynamy od czterech półsłupków w cztery kolejne oczka i zmniejszenie. I jeszcze raz cztery półsłupki w cztery kolejne oczka i zmniejszenie. Mamy rządek osiemnasty, gdzie mamy dziesięć półsłupków. Rządek dziewiętnasty to dziesięć półsłupków, czyli w każdym oczku wykonujemy po półsłupku. I mamy rządek dziewiętnasty. Teraz możemy wypełnić ciało. Przechodzimy do rzędu dwudziestego, gdzie zmniejszymy do ośmiu oczek. Czyli w pierwsze trzy półsłupki robimy po półsłupku i w kolejne zmniejszamy. Znów trzy półsłupki w trzy kolejne oczka i zmniejszenie. Mamy łącznie osiem oczek. Rządek dwudziesty pierwszy to zmniejszenie do sześciu oczek. Zatem wykonamy dwa półsłupki w dwa kolejne oczka i zmniejszamy.
Znów dwa półsłupki, dwa kolejne oczka i zmniejszamy. Mamy łącznie sześć oczek i otwór zostaje niewielki. Tutaj już ostatecznie wypełniamy. I ostatni, dwudziesty drugi rządek, będzie to zmniejszenie do czterech oczek, czyli wykonujemy półsłupek w jedno oczko i zmniejszenie. Znów półsłupek i zmniejszenie ostatnich dwóch oczek. Przeciągamy, odcinamy nitkę i ciało gąski jest gotowe. Doszywamy nogę, mniej więcej tutaj e, gdzieś na wysokości dwudziestego rządka i skrzydełko, w zależności czy chcemy mieć bardziej z tyłu, bardziej z przodu. Ja tutaj przyszywam tak mniej więcej na wysokości szesnastego, siedemnastego rządka. I wtedy gotowa gąska prezentuje się następująco. Wyszywamy bądź doklejamy oko i mamy mały breloczek gąski. Możemy także dać tutaj gdzieś na wysokości główki zawieszkę i stworzyć z tego malutki brelok. I tak jak wspominałam, z włóczki puchatej D M C Happy Chenille gąska ma około dziewięć centymetrów, natomiast jeśli wykonamy ją z, tylko i wyłącznie z dżinsu, to wtedy gąska ma około siedem i pół centymetra. Więc są takie małe, urocze maluszki, idealne na breloki. Lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam do obejrzenia kolejnych części, kolejnych filmików z maskotkami. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.